Namaskar z Kościoła Pokoju w Świdnicy. Przed rokiem mieliśmy niesłychanie ważną, piękną wizytę pana Amitabha Bachchan, znakomitego hinduskiego aktora. To była dla nas ważna wizyta, nie tylko polegająca na zwiedzaniu tego przepięknego kościoła, ale także na wspomnieniu jego ojca, niezapomnianego Harivansha Rai Bachchana, wspaniałego poety, który swoimi utworami docierał do ludzkich serc, tych prostych, ale także do intelektualistów. Shanti to było główne przesłanie naszego spotkania. I myślę, że to spotkanie sprawiło, że Shanti płynęło na cały świat i było ważnym znakiem i symbolem pojednania i budowania wzajemnych ludzkich relacji. W tym trudnym czasie dla świata koronawirusa potrzebujemy shanti dla naszych rodzin, dla naszych państw, dla całego globu. A pan Amitabh Bachchan znakomicie do tej idei i do tego przesłania się wpisuje. Dlatego to spotkanie pozostaje tak ważne, tak głębokie i niesie ze sobą również prośbę o to, aby Shanti zamieszkało wśród wszystkich ludzi. Życzę dobrego, nowego 2021 roku. I mam nadzieję, Hum Jaldi Milenge.